Druga część wykładu dotyczyła w zasadzie dwóch aspektów. Pierwsze to było omówienie sytuacji, która istnieje w krajach członkowskich, które podpisały, w których obowiązuje kontrakt między producentem mleka a przetwórcą. Przedstawione zostały pewne zasady, jakie te państwa przyjęły przy pisaniu owych kontraktów, bo ta sytuacja jest bardzo zróżnicowana. Mamy kraje, które kontrakty dopuszczają długość kontraktów sześciomiesięcznych, rocznych i dłuższych. Mamy również zdefiniowaną wielkość organizacji producenckich, grup producenckich. Mamy również pewne uregulowania dotyczące organizacji międzybranżowych i te sprawy zostały przedstawione w czasie dyskusji, bo jak wiemy, ten element nie występuje w polskim przypadku. No i zastanawiano się też, czy ewentualnie przy zniesieniu kwotowania niektóre kraje nie będą rozważały możliwości wprowadzenia kontraktów obowiązkowych, jako że w tym momencie w pewnym sensie mogą chronić rynek krajowy. Według obecnego stanu, to gdy nie ma kontraktów, to oczywiście podmioty skupowe z zewnątrz mogą wejść na rynek polski i kupować mleko, a to będzie o tyle łatwiejsze, że często cenę, którą oferują, ta cena jest o dwa trzy eurocenty wyższa. I możemy więc obawiać się, że w niektórych rejonach przygranicznych będziemy mieli problem z zapewnieniem odpowiedniej ilości mleka do naszych przetwórni, o ile nie zwiążemy w jakiś sposób owych rolników kontraktami z przetwórcami. To jest może mniejsze niebezpieczeństwo dla spółdzielni, jakkolwiek też istnieje bardziej dla podmiotów prywatnych. Druga część dyskusji dotyczyła mianowicie, może była to dyskusja omówienie nad raportem posła Parlamentu Europejskiego Jamesa Nicholsona. On przygotowuje taki raport, który podsumuje, podsumowuje niejako sytuację na obecnym rynku i to, co uzyskaliśmy po wprowadzeniu, po wprowadzeniu pakietu mlecznego, jaki przewiduje pewny, pewien rozwój sytuacji na przyszłość. Ogólnie rzecz można powiedzieć, że jego zdaniem pakiet mleczny nie spełnił pokładanych oczekiwań, kontrakty również nie spełniły roli, którą im nakładano. Tym niemniej obraz na przyszłość jest pozytywny, jako że oczekują zarówno zwiększenia produkcji mleka, jak i lepszej sytuacji przetwórstwa. Niekoniecznie dotyczy to rolników, będzie się to różniło w poszczególnych krajach, jako że większa produkcja mleka może okresowo przekładać się na spadki cen. I ten jeden element również, który wspomina w raporcie, to jest kwestia albo konieczność opracowania czy wypracowania siatki bezpieczeństwa, bo ta, która jest, na którą dyskutujemy, na razie nie spełnia swojej roli. Chodzi o to, żeby powstała nowa siatka bezpieczeństwa, która by nie, która by może nie likwidowała, bo to jest niemożliwe, wahania cenowe, ale żeby zmniejszała tą amplitudę wahań, żeby było bardziej przydatne dla rolników, jak również żeby były przygotowane jakieś mechanizmy wsparcia dla rolników w przypadku kryzysu. I to jest mniej więcej chyba taki jeden z elementów na przyszłość, który ten raport przedstawi, o którym dyskutowaliśmy w czasie obrad.